Witam serdecznie, Radosław Hendrych, program Lubię Rozmawiać. Dzisiaj mamy dziesiąte urodziny Aqua Centrum, a ze mną jest pan prezes Michał Kupc. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prezesem jest pan niespełna rok, a ja chciałbym zapytać, co przez ten czas się tutaj wydarzyło?
Przez ten czas udało nam się zrealizować wszystkie zaplanowane inwestycje. Ta najważniejsza, latem wymieniliśmy złoża filtracyjne obiegu wody w basenach sportowych, w basenie rekreacyjnym, co przełożyło się zdecydowanie na poprawę jakości wody. Otrzymywaliśmy sygnały od naszych klientów również, że czują, że ta woda jest jakby lżejsza, nie wiem, cieplejsza, chociaż to akurat nie miało wpływu. Natomiast fakt był taki, że gdy nasi klienci wchodzili do wody po wymianie filtrów, czuli różnicę. Także myślę, że samo to już sprawia, że jest lepiej. Poprawiły się też parametry wody i, i myślę, że to jest na dobre dla nas wszystkich.
Z jakimi trudnościami najczęściej spotyka się prezes basenu?
Nie ma żadnych trudności, których nie moglibyśmy pokonać, także nie ma o czym mówić. No, główne nasze zadanie to jest bieżące użytkowanie, tak? Pilnowanie tego, żeby nasi klienci e, nie mieli żadnych przerw w użytkowaniu, żeby obiekt był cały czas dostępny. Staramy się utrzymywać e, obiekt w dobrym stanie technicznym, e, no i też czasami dokładać pewne rzeczy, które zadowoliłyby naszych klientów, tak jak dzisiejsze atrakcje podczas urodzin.
Czy właśnie takie poprawione elementy jakby dają się odczuć we frekwencji? Czy ta frekwencja rośnie?
Ta frekwencja y, rośnie. Y, Średnio miesięcznie odwiedza nas od trzynastu do piętnastu tysięcy rocznie, miesięcznie, od trzynastu do piętnastu tysięcy klientów, więc jest to całkiem spora grupa.
Dzisiaj e, szczególne atrakcje, bo dziesiąte urodziny, jest tor przeszkód, nurkowanie. Co tu się właściwie dzisiaj e, jeszcze odbywa?
No, mamy wyścigi na wodnym torze przeszkód, są atrakcyjne nagrody dla uczestników. Widzę, że uczestników jest o wiele więcej niż w zeszłym roku. Myślę, że też reklama, którą staraliśmy się promować w ogóle tego wydarzenia, przyciągnęła do nas tylu klientów. No i myślę, że ta główna atrakcja, którą tam widzimy w tle, czyli możliwość zanurkowania z instruktorem płetwonurkowania, ja sam skorzystałem, powiem, świetna zabawa i naprawdę warto spróbować.
No właśnie, na torze przeszkód co prawda pana prezesa nie widziałem, ale widziałem we wodzie ze sprzętem do nurkowania. Czy y, jak już wspomnieliśmy o tym, że było fajnie, to może zapytam, e, w tym ubraniu ciasno czy nie?
Ciasno i ciepło, masakra.
Łatwiej zdjąć czy łatwiej ubrać?
<laughs> Łatwiej zdjąć.
Łatwiej zdjąć.
Łatwiej zdjąć.
A co jest najtrudniejsze? Czy to oddychanie? Co, co się dzieje w momencie, kiedy już się człowiek zanurza? Bo słyszałem, że jest problem właśnie z tym oddechem wtedy.
Znaczy, no myślę, że to każdy indywidualnie mógłby mieć jakieś trudności. Dla mnie nie był problemem, nie było problemem oddychanie. Największym problemem było dla mnie uklęknięcie na dnie, bo bardzo długie płetwy były i nie miałem co z nimi zrobić. Chwilę to zajęło, ale udało się ostatecznie.
Zawsze się zastanawiam, jak to jest, że człowieka nie ciągnie w dół, tylko jest ta wyporność.
No tam jest kamizelka wyporna, więc można regulować, spuszczać powietrze albo dopompowywać, więc jeżeli chce się zejść na dno, naciskamy przycisk i opadamy na dno, bo jest balast w tej kamizelce również, który nas ciągnie na dno, a jak chcemy się wynurzyć, drugi przycisk przyciskami wypycha nas powietrze do góry Także nic trudnego. Najważniejsze to nie spanikować.
Mówiliśmy już o urodzinach, ale co potem? Co po urodzinach? Czy są planowane jakieś e, nowe atrakcje? Być może coś, jakieś zawody się tutaj odbędą?
Szczerze mówiąc, to co najszybciej planujemy, planujemy teraz remont centrali wentylacyjnej, żeby poprawić jakość powietrza na obiekcie e, oraz żeby łatwiej było utrzymać odpowiednią temperaturę tutaj. E, Takim naszym celem, który myślę zadowoli naszych klientów, jest też wyremontowanie sauny suchej, jednej i drugiej. I tak skutecznie chcielibyśmy stopniowo co jakiś czas odświeżać te, te nasze obiekty, dodawać jakieś kolejne atrakcje.
Czy jakieś nowe oferty też zachęcające klientów na przyszły rok?
Myślimy nad tym, na razie nie mogę zdradzić.
Okej. Dziękuję bardzo. Ze mną był dzisiaj prezes Aqua Centrum, pan Michał Kupc. Bardzo panu dziękuję.